Guten Morgen, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. A dziś oglądamy szkołę, czyli budynek postawiony w tym celu, żeby raz do roku przyszedł do niego wójt na rozpoczęcie roku szkolnego i powiedział wam wszystkiego dobrego i trzymam za was kciuki i wierzę w was. Nie zapomnijcie łapce w górze, sobie dzwonku i bicie mojego hejka.pl łaskawie. Dzięki. Nie żartuję, witam was serdecznie, oczywiście miło. Oglądamy dzisiaj szkołę i tamte, no i tam ile. Dziewuchy nie chcą być influencerkami i zarabiać na reklamowaniu proszków wybielających zęby. <laughs> Ale nie żartuję. Hanna, medycyna to ci się przyda, jak pani Kostek się na ciebie kiedyś wkurzy i zrobi ci po prostu <laughs> formatowanie dysku twardego. Może ja jestem śmieszny, a się gdzieś śmieję sam z siebie po prostu. <laughs> Ale to było śmieszne w mojej głowie, nie wiem, czy też się śmiecie. Wy macie teraz takie... Skończ. Generalnie podejścia do życia. I teraz widzimy oba, nie? Wiecie, o co chodzi, nie? Są dwa generalnie podejścia do życia, nie? No i każdy może wybrać, którą chce. I moim zdaniem każdy jest okej. Ktoś chce się uczyć, chce się zdobywać wiedzę, chce się piąć po szczeblach kariery, chce robić biznesy, chce robić coś swojego. Spoko. A ktoś chce, ja znajdę bogatego męża i mam to w dupie. <laughs> I będę bogata i... Jesteś żałosna typiaro. No i ja będę po prostu, będę bogata i będę żoną bogatego faceta i będę miała willę z basenem, a ty tam <laughs> ja gówno byś miała. I generalnie i będę super. No i wiecie, i są dwa podejścia do życia, nie? I każdy może robić co chce. O, widzicie, czyli jeszcze istnieją osoby, które nie chcą być influencerkami. Fajnie, podziwiam naprawdę, bo takich teraz jest coraz mniej. No, to jest w ogóle straszne, że teraz większość osób, bo ja widziałem takie badania przeprowadzone w szkołach normalnie publicznych, że dużo osób młodych zapytanych o to, kim chcą być w przyszłości, to bardzo dużo osób powiedziało, że chcą być influencerami. A kto będzie mnie leczył, jak ja będę stary? Jak ja będę miał jakieś problemy zdrowotne i pójdę do lekarza? Nie będzie lekarzy, tylko będą wszyscy kuźwa nagrywać TikToki, a mnie TikTok nie wyleczy. Tylko lekarz specjalista. Proszę być lekarzem specjalistą, nie TikTokerem, dziękuję. Proszę, proszę pomyśleć o mnie, że jakieś będę stary, a wy jesteście ode mnie młodsi, wy kiedyś będziecie mnie leczyć, wy będziecie mnie utrzymywać ze swoich podatków. Proszę mieć to na uwadze, a ja jestem wygodny i ja potrzebuję godnych warunków. Dziękuję za wysłuchanie. No, dobra, jesteśmy w uniwersum paru dokumentów, śmiejemy się, jest beka i wiadomo, o co chodzi, nie? Ale powiem wam teraz tak poważnie od serca, że ja wam, dziewczyny, współczuję i że cieszę się, że jestem facetem, a nie kobietą i uważam, że kobiety mają w życiu o wiele gorzej, bo zobaczcie, pewnie potwierdzicie, nie? Że możecie być serio fajne, śmieszne, inteligentne, mądre, możecie mieć dużo do powiedzenia, możecie mieć naprawdę super charyzmę, talent w czymś, cokolwiek, naprawdę możecie mieć super osobowość, super zdolności, super umiejętności, super wykształcenie, super sranie, super wszystko. A zawsze się znajdzie taki typek, który was oceni tylko na podstawie tego i tamtego. I to jest serio przykre.
I no, współczuję wam dziewczyny, ściskam was mocno i mamy w dupie takich debili. Mnie nie interesuje, koło dupy mi to lata. Ale jak nie będę w top 5, to macie problem. I zobaczycie dopiero, co to znaczy. Oj, <laughs> jak tak malutko pstryknęło. Ja naprawdę nie jestem jasnowidzem, ale jestem teraz przekonany, że ta fabuła będzie polegała na tym, że któraś z nich będzie o pozycję wyżej i ta druga będzie zazdrosna i będzie jej robiła pod górę i będą rywalizowały i będą się cisnęły, która jest ładniejsza, będą sobie dokuczały i będą plakaty w szkole rozwieszane, ty jesteś głupia, nie, ty jesteś głupsza i będzie nagabywanie ludzi na siebie i będzie na tym polegał cały. Ja jestem troszkę taki, wiecie jak ja jestem, nie? Znamy się już, możecie wiedzieć, ile czasu mnie oglądacie i wiecie, jak ja jestem. A jak nie wiecie, to się właśnie dowiadujecie. Ja gdybym był dziewczyną i usłyszał, że u mnie w klasie jest taki ranking, to ja bym, słuchajcie, ja bym specjalnie następnego dnia w szkole ubrał się po prostu jak największa wieśniara. <laughs> Po prostu najgorzej na świecie. Worek po kartoflach, na łeb reklamówka jakaś po prostu z marketu, na twarzy po prostu tu wielkie wąsy narysowane, wielkie, takie jak clown ma takie oczy na czerwono i tak bym szedł do szkoły, żebym był ostatni, po prostu serio, tak dla beki, nie wiecie, o co chodzi. Jakiś okulista by ci się przydał, albo chociaż grzebień, bo wyglądasz jak półdupek zza krzaka.
Co? Widziałam, jak się cieszysz.
I się zaczyna teraz. Tylko Małkowskiej brakuje w tym, a ona jest sobie poza, ona jest poza skalą. Jej nawet nie trzeba oceniać, bo wszyscy wiedzą, że ona jest on top. Top, top, jak w Top Model, więc jej nawet by nie trzeba było. No, racja. Akurat święta prawda i weźcie to pod uwagę, kiedy będziecie sobie robić zdjęcia. I ja wam to pokażę na swoim przykładzie i to jest święta prawda, perspektywa naprawdę kuźwa czyni cuda, patrzcie. Bo teraz u mnie jest troszkę lepiej, mam przed sobą dużo światła, a w świetle też się wygląda lepiej, ale nieważne, patrzcie. I patrzcie. To ja od góry. Zdjęcie zrobione od góry, z perspektywy od góry. No, 10 na 10 chłop, po prostu chotuwa nie da się na ulicy nie obejrzeć. <laughs> A to ja od dołu. No po prostu ziemniak, kartofel, bulwa, burak cukrowy. No po prostu masakra. Więc perspektywa naprawdę ma znaczenie podczas robienia zdjęć i pamiętajcie o tym, serio. Serio. Dziękuję bardzo za oglądanie, zobaczcie łapkę w górę, dziękuję bardzo, do zobaczenia, na razie, elo, żegnam.